Żebyście wiedzieli.
Gieniu, teraz...
Poczekaj, Maciej, pozwól, pozwól, że powiem o szkole strzelca lwowskiej i krakowskiej.
No, dobra. Proszę. Tak jest.
Bardzo cię proszę, żebyś mi łaskawie pozwolił, żebym w Telewizji Narodowej o tym powiedział.
Proszę bardzo.
I proszę państwa, żebyście rozróżniali, czy wam to coś nie mówi? Zobaczcie, jacy narodowcy dostali kilka milionów dotacji z naszej kiesy. A zobaczcie, i teraz zobaczcie czego, zobaczcie jak atakują nas.
Od narodu wybranego.
Ostatnio wykorzystali kogoś, żeby na dokładnie w tych godzinach, kiedy my tu w salonie polskim siedzimy i rozmyślamy, jak pogodzić Polaków i Niemców, to ci łajdacy, łajdacy dotowani, tak jak strzelec krakowski, to jest metoda strzelca krakowskiego, to jest metoda agenturalna, potem ich poznacie. Ich promotorem jest właśnie agentura brytyjska, o której mówię, która zasiada w Watykanie i gnębi papieża i wystawia różne rzeczy. I, I dzisiaj po tym ich poznacie, że oni kłamią, są dotowani i atakują tych prawdziwych narodowców. I zwróćcie uwagę, jak bardzo, jak bardzo cały czas omijają jedną rzecz. Skąd ci szur, skąd ta szuria ma pieniądze? Pewnie z Moskwy. Pewnie Poręba jeździ do Moskwy i przywozi w tornistrze skórzanym, na parcianym pasku.
Nie mam.
Kto cię tam wie? Ja tam cię nie, ja od ciebie grosza nie dostałem jeszcze. Przez, przez pysk im nie spadnie, że gdzieś może być polski lekarz, który dotuje polską sprawę.
Jeszcze.
Skurwysyny! Wy łajdaki wy! Oszuści! Po tym żeście się zdemaskowali. Więcej Bieńko w mediach narodowych! Więcej Bieńko! Zapraszajcie! Nurzajcie się w oszustwie! Liście rowa giertychowcom! Lisz, liście rowa! Tfu! Przez usta mi to nie przejdzie. Ja bardzo cię, kolego, przepraszam.
Tfu! Nie hesz!
O, pokazać.
Ja cię bardzo przepraszam. W twoim salonie zbrukałem przestrzeń tego salonu polskiego.
Uwaga, uwaga Radzio. Uwaga Radzio, Gieniu.
Przepraszam, Macieju, do licha przez się od tej kamery chociaż na moment. Przepraszam, że zbrukałem przestrzeń polską w tym salonie, wspominając o tych łajdakach. I dopiero teraz mogę przekazać Maciejowi. Proszę bardzo, Macieju.
Nie, najpierw.